A dzisiaj zrobiło się już mega, totalnie gorąco, więc postanowiłam, słuchajcie, zdjąć rajstopy, zdjąć getry i pokazuję światu moje nieopalone, blade nogi. Wprawdzie wysmarowałam je odrobinkę takim brokatowym masełkiem do ciała z Lusha, ale i tak są blade, także dzisiaj się trochę wyzwoliłam, bo powiem wam szczerze, że ja nie lubię moich nóg, dlatego je trochę chowam, ale od dzisiaj koniec, jak jest 30 stopni, to pokazuję je i tyle. I mam w nosie to, czy ktoś się będzie patrzył, co kto będzie o nich mówił. Także tutaj są moje nóżki. I ozdobą moich nóg są sandałki z River Island, takie właśnie z panterkową kokardką. To chyba będą moje ulubione sandałki tego lata, coś tak czuję. Bardzo, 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 bardzo je lubię. Do tego sukieneczka z H&M-u, pasek mam z Primarka, bransoletka od Orskiej, kolczyki z River Island, takie trochę złote, bo pasujące super do sandałków. Także tutaj złoto, okulary z terenowy, a koszyczek z H&M-u. Także tak letnio, bawełniano, gumowo i sobie siedzę tutaj w parku. Wiecie, co jest ciekawe w miejskich ogrodach? Że jak popatrzycie do góry, zza ogrodzenia, widać jeszcze jakieś stare PRL-owskie bloki. Lecę.
W stolicy festiwali filmowych.
A dzisiaj, słuchajcie, na wrocławskim rynku ogromna uczta. Kuchni świata. Można popróbować małych potraw z kuchni wielu krajów europejskich. Także idziemy jeść. Mam dwa włoskie desery, krem z kawą na biszkoptach i truskawki. Coś czuję, że będzie dobre.
Podnieść ręce do góry i sobie z nami falować.
Tak, można się pobujać, świetnie.